Kasacja polega na piętnowaniu, karaniu i bojkocie za niewłaściwe poglądy. Kulturę kasacji raczej popiera The New York Times. Dziennik stworzył tzw. Projekt 1619. To rok przybycia do Ameryki pierwszych niewolników. Autorka Nikole Hannah-Jones otrzymała nagrodę Pulitzera. Klasyczna historia USA opowiada czyny bohaterów w globalnej walce o wolność człowieka, a projekt 1619 ma ukazać skutki niewolnictwa i wkład czarnych Amerykanów. Ich głosu nie ma w dokumentach i opowieściach. Projekt ma ten głos wprowadzić do programów szkolnych. Ojcowie założyciele Stanów Zjednoczonych posiadali niewolników. George Washington i Thomas Jefferson, autor Deklaracji Niepodległości i trzeci prezydent. Czy także oni są do kasacji, choć postępowali zgodnie z duchem swego czasu? Grupa wybitnych historyków stwierdziła, że projekt ma błędy rzeczowe i nagina fakty do ideologii. Prezydent Donald Trump zarzucił propagandę, że kraj założono na ucisku, a nie wolności. Zaś Ameryka uruchomiła łańcuch wydarzeń, jak obalenie niewolnictwa, nadanie praw obywatelskich, pokonanie komunizmu i faszyzmu, stworzyła najbardziej sprawiedliwy i prosperujący kraj w historii. Prezydent nazwał krytyczną teorię rasową formą molestowania dzieci i powołał Komisję 1776. Ma przywrócić w szkołach uczenie patriotyzmu. Jej nazwa odnosi się do roku uchwalenia Konstytucji amerykańskiej. Ofiarą kultury kasacji padła pisarka J.K. Rowling. Zawiniła tweetem, że prawdziwa jest płeć biologiczna. Uważa zmianę płci za wybór, a nie psychologiczny przymus, jak mówią transseksualiści. Bycie kobietą to nie jest kostium, który można zdjąć. Sama 30 lat temu wybrałaby bycie mężczyzną, bo ojciec chciał mieć syna, a nie córkę. Dziś ostrzega przed nieodwracalną zmianą ciała, która może prowadzić do życiowej tragedii. Nie sposób skasować światowej sławy autorkę powieści o Harrym Potterze. Najłatwiej krytykować sławnych ludzi, ale także najtrudniej im zaszkodzić. Kasacja jest groźna dla kogoś na dorobku. Nie trzeba zniszczyć Rowling, jeżeli udało się zniszczyć mniej znaną pisarkę, która ją poparła. To wystarczy do zastraszenia reszty. Przed strachem nie ma ucieczki z powodu internetu, który sięga wszędzie i niczego nie zapomina. Dlatego wyrzucono z pracy wiceprezesa korporacji Boeinga za artykuł, gdzie twierdził 40 lat temu, że kobiety nie powinny być pilotami bojowymi. Taka była wtedy polityka sił powietrznych. Od tego czasu autor zmienił zdanie, lecz został skasowany, ponieważ korporacja przestraszyła się plutonów poprawności politycznej. 60% Amerykanów uważa, że obecny klimat przeszkadza im w głoszeniu opinii, które ktoś uzna za obraźliwe. W ogromnej większości boją się konserwatyści, ale także połowa liberałów. Czy wpadli we własne sidła politycznej poprawności?
Amerykańska kultura unieważnienia, cancel culture, nabiera pędu destrukcji. Burzy pomniki tych, których uznaje za rasistów, wykreśla ich dzieła z kanonów literackich, każe zapomnieć o ich wkładzie w budowę cywilizacji. Jest pokrewna innym dziejowym rewolucjom w imię utopijnej polityki lub radykalnej odnowy moralnej. Tak było w czasie rewolucji francuskiej. Nie tylko gilotowano wówczas przedstawicieli starego reżimu, arystokratów i księży. Niszczono obrazy, pomniki i kościoły, traktowane jako dzieła zbudowane na krzywdzie ludu. Ustanowiono nowy kalendarz, w którym czas był liczony nie od narodzin Chrystusa, ale od początku rewolucji. Były to wyraźne znaki odcięcia się od dotychczasowej historii, postrzeganej jako czasy feudalnego ucisku. Ambicja zbudowania świata na nowo była widoczna w czasie przewrotu bolszewickiego. W 1930 roku wprowadzono nową rachubę czasu. Podobnie jak wcześniej we Francji, datą początkową był wybuch rewolucji. Bolszewicy także niszczyli cerkwie i dzieła sztuki. Dokonali rewizji kulturowego kanonu na nieznaną dotąd skalę. Dorobek cywilizacyjny oceniali przez pryzmat stosunków klasowych. Dzieła służące wyzyskowi proletariatu i wyrażające ideologię klas uprzywilejowanych zostały wyklęte i zapomniane. Do kanonu wpisano nowo powstałą sztukę bolszewicką oraz dzieła dawniejsze, które można było uznać za wyraz walki z klasami uprzywilejowanymi. Również chrześcijaństwo u swoich początków pałało chęcią gwałtownej rozprawy z bożkami swoich pogańskich przeciwników. Krucjata kulturalna legła również u podstaw rewolucji protestanckiej i ruchu odnowy moralnej zapoczątkowanej przez angielskich purytanów. Czy burzenie pomników i rewizja kanonu kultury dla walki z rasizmem i nietolerancją jest oznaką narodzin nowej cywilizacji? Czy zapowiada pożegnanie się z kulturą, na której zbudowano zachodni porządek? A może kultura unieważnienia to nowa religia, a akty destrukcji zdradzają święty zapał nowonarodzonych wyznawców? Tak twierdzi australijski piosenkarz i poeta Nick Cave. W głośnym artykule określił polityczną poprawność i wyrosłą z niej cancel culture jako najsmutniejszą religię świata. Nie ma w niej przebaczenia. Dlatego uosabia najgorsze cechy istniejących religii, a nie posiada żadnych z ich zalet. Chce szokować dogmatyzmem, niezachwianą moralną pewnością, brakiem skłonności do poszukiwań, eksperymentu i ryzyka popełnienia błędu. Dlatego zwiastuje śmierć twórczych sił naszej cywilizacji.